Cześć!
Siemanko.
Tu Wiecznie Wolni, Patryk.
I Milena.
Witamy w naszej kuchni.
Tegoroczne święta będziemy spędzać w Gwatemali nad jeziorem Atitlan.
Z racji tego, że jest Wigilia, chcemy kontynuować naszą tradycję polską i ulepimy pierogi, ugotujemy barszczyk,
Ugotujemy jajka.
jajka ugotujemy, ale to nie te święta, ale też ugotujemy. Zrobimy jakąś sałatkę i mamy banany do smażenia, to takie ichniejsze, także też usmażymy.
No to myślę, że zabieramy się do roboty.
Tak, nie będzie karpia, ryby, śledzia, niczego nie będzie, tylko będą pierogi. My zaczęliśmy od przygotowania pierogów, ziemniaki już są obrane. Teraz y, robimy barszcz, a dokładniej botwinka, bo znaleźliśmy. Y, no i tak trochę będzie zmodyfikowana, bo nie mamy wszystkiego, co jest potrzebne, ale jakoś to będzie. Teraz marchewka.
Korzystając z okazji, że mamy trochę wolnego czasu, chcieliśmy nagrać ten odcinek, żeby pokazać Wam, jak spędzamy święta Bożego Narodzenia i przy okazji trochę opowiedzieć o tutejszych tradycjach i o tym, jak ludzie w Gwatemali spędzają te święta.
W Gwatemali, podobnie jak w Meksyku, e, woda w kranie jest niezdatna do picia. Ponoć po przygotowaniu można ją pić, ale my wolimy nie ryzykować, dlatego korzystamy z takiej... O, z takiej.
dwudziestolitrowej bańki.
Tak. Nie wiem, czy jesteśmy w ostrości. Mamy już buraczki pokrojone, zalane wodą, tam już się podsmaża marchewka z cebulą. To jest przepis z internetu, także mam nadzieję, że będzie dobry. E, I co? No i teraz chyba to trzeba...
Za pierogi możemy się zabierać, chociaż się ziemniaki jeszcze gotują. Musimy zobaczyć, czy twaróg się nadaje do pierogów. I co, trzeba pokroić cebulę?
No, można pokroić już cebulkę. Proszę pana.
Dobra, to ja pokroję. Piekosa. A nóż tutaj mają taki, co wygląda jak taka maczeta, co koszą drzewa. Niestety ten nóż nie jest zbyt ostry, ale jakoś musimy sobie poradzić.
W Gwatemali w trakcie Wigilii ludzie jedzą bardzo dużo mięsa, nawet jeśli w ciągu roku nie, nie stać ich, żeby kupić, bo też takie sytuacje się zdarzają, to na Wigilii mięso musi być. I to w każdej postaci. Wołowina, wieprzowina. I co jeszcze? Baranina też?
Kurczak.
Kurczak, o, kurczak najważniejszy.
Także oni tutaj nie, nie obchodzą żadnego postu ani nic z tych rzeczy. Po prostu świętują też dwudziestego czwartego, tak jak my. dwudziestego piątego mają pierwszy dzień świąt i spędzają go na dworze z najbliższymi, nie siedzą w domu przy stole. Ym, a dwudziestego szóstego już wracają do pracy. dwudziestego piątego leco-, leczą kaca, bo, y, ponoć piją strasznie dużo rumu.
A, rum tutaj jest bardzo popularny. Nie będziemy próbować, ale jak wyskoczymy do sklepu, to na pewno kupimy sobie jakieś winko. Co myślisz?
No, martini.
Martini, jak znajdziemy. Z takich jeszcze bardzo dziwnych tradycji, które tutaj mają, to bardzo często można usłyszeć strzały wystrzału z normalnej broni palnej. I właśnie w taki sposób oni świętują nadejście Bożego Narodzenia. Na początku jest to trochę dziwne, bo wiadomo, kraje tutaj w Ameryce Środkowej nie, nie słyną jakiś, nie są jakimiś mega bezpiecznymi miejscami, no i wystrzał z broni może być troszeczkę taki dziwny, ale jak zobaczyliśmy, że ludzie bardziej się ekscytują niż boją, to w zasadzie to nam już nie przeszkadza. Wyskoczymy na wieczór na miasto, to może będzie okazja, żeby wam to pokazać. I poza tym także można spotkać fajerwerki, ale to już bardziej ludzie młodsi, dzieci.
No tutaj już ziemniaki mało nie wyskoczą z garnka, także zaraz będziemy robić, e, odcedzać je i robić farsz na pierogi. Będzie tylko z ziemniakami, z cebulką. Mamy jakiś ser, ale nie ufam mu, także nie wiem, czy go dodamy, czy nie. Zobaczymy. Kolejną ciekawostką jest, e, to, że do dzieci przychodzi Mikołaj i też przynosi prezenty, pewnie dorosłym też, jak byli grzeczni. E, ale chodzi o to, że wcześniej wierzono, że te prezenty przynosi, e, Jezus. Dopiero w późniejszych czasach ta kultura taka amerykańska wygryzła Jezusa i zastąpiła go <laughs> Mikołajem. Taki marketing tutaj się pojawił, w las wygryzł.
No.
Farsz mamy prawie już gotowy. Właśnie cebulka poszła. Do ziemniaczków zaraz przyprawimy, no i ser jednak nie. Zły kupiliśmy, to jakaś mozzarella czy coś, to się nie nadaje. Także mieszamy, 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 później będziemy ciasto robić i no i dalej. I teraz najlepsza część, czyli lepienie pierogów.
Trochę za gorąca woda.
I co się stało?
Trochę mi ręce poparzyła.
Aż kolory zmieniłeś.
No, ale to, to, to tak ma być sama mąka z wodą?
No.
No to się coś z tego zrobi?
No. Pierogi się zrobią. To ty nigdy nie widziałeś, jak mama twoja robiła?
No widziałem. Zauważyliśmy, że tutaj w Ameryce Środkowej są bardzo popularne takie szopki betlejemskie. I też takie moje zdanie jest, że im większa, tak jakby, nie wiem, miasto czy jednostka administracyjna, tym ta szopka jest bardziej taka większa, bogatsza. Ale co nas najbardziej zaskoczyło, to to, że w takiej szopce znajduje się słoń. Dziwne, śmieszne, ale tak jest.
I pod takie szopki często widzieliśmy, jak e, rodziny przychodziły sobie porobić tam foteczki świąteczne. Także nie zrobiłeś.
Ja też sobie zrobiłem. Zrobiłem.
Gdzie?
No, zrobiłem.
Gdzie zrobił?
Tizimil.
Masz?
Mam.
A ja?
Nie, bo ty leżałaś wtedy na ławce w parku i ci się nie chciało nigdzie iść. Dolej mnie wody.
No. I my tutaj gotujemy, ale proszę nie brać z nas żadnego przykładu, bo absolutnie się na tym nie znamy. E, to będą nasze chyba drugie w życiu pierogi. Patryka pierwsze.
No, moje pierwsze, ale tak wam powiem jako ciekawostkę, że y, dwa lata pracowałem w pizzerii. Tylko że fakt, że ciasto jest zmrożonego, ale ugniatałem nieraz. Moja mama zawsze mówi, że zrobić pierogi to jest pięć minut. A od pięciu minut to ja już ciasto zagniatam i, i jakoś mi się to nie wydaje, żeby to było, nie wiem, coś do przodu.
Kłamała.
Może.
Barszcz też gotowałam kilka razy w życiu i kilka razy w życiu był niedobry.
Nie, no dobry był.
Nie był dobry.
Był.
Nie, nie był dobry.
Był.
No nie.
Był.
Właśnie barszczu nie umiem gotować. No a tutaj w ogóle mamy ograniczone przyprawy, mamy tylko sól i pieprz. Także no, fajnie.
Ale jakoś sobie poradzimy. Ale będą pierogi, już tak dawno nie jedliśmy, a to jest taki jedno z naszych ulubionych dań.
No. A jak w Polsce byliśmy, to były pierogi?
Były.
No to już od dwóch miesięcy nie jedliśmy pierogów.
No jeszcze taka ciekawostka jest tutaj o świętach w ciepłych krajach jest taka, że nie ma śniegu. Nie wygląda to nawet, jakby się miały zbliżać święta, także to jest takie dla nas dziwne, bo zawsze jak nie śnieg, w Szkocji wiatr, deszcz, ale nigdy nie było ciepło. A tutaj trzydzieści, nie no nie trzydzieści, dwadzieścia parę stopni, cieplutko, palemki, no elegancko.
Pokaż, jak wygląda ciasto.
Na razie wygląda to tak. I nie jest to, proszę Państwa, program kulinarny. Także przepisem się z Wami nie podzielimy.
Chyba teraz trzeba mąki.
Jak coś, to powiem, czy dobre, czy nie.
Nie będę zmyślał.
Ale za to, fa- za to farsz wyszedł nam pyszny.
No.
Bo oni mają tutaj dobre warzywa z tego, co yy, nie czytaliśmy, tylko oglądaliśmy taki e, program właśnie o Gwatemali i dowiedzieliśmy się, że oni mają tutaj najlepsze warzywa, największe i co jeszcze?
Że mają ogólnie bardzo dobry dostęp do wody. Jest tutaj dużo roślinności, dużo lasów, dużo rzek, dużo jezior. No i potem rosną. Jak pójdziemy do warzywniaka, to pokażemy wam, jakie marchewki tutaj potrafią wyrosnąć, bo naprawdę nie widzieliśmy takich nigdy w życiu.
No może to są dla zwierząt takie te marchewki właśnie.
Nie, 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 bo pokazywał na tym Netflixie, że takie wielkie.
No, także mają duże, duże i dobre. Ziemniaki pyszne. E, co my jeszcze jedliśmy? Pomidory mają dobre, ogórki mają dobre na kanapeczki, szczypiorek, wszystko. Nie, takie świeże. I tutaj zdecydowanie więcej już widać tych warzyw niż w Meksyku, bo w Meksyku to tylko mięso, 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 mięso.
Mhm.
A tutaj już dodają e, trochę tych warzyw do potraw. I jak zamawialiśmy na przykład jakieś ich, ichniejsze danie, to yy, mieli taką surówkę jakby z kapusty kiszonej i ja już tak się cieszyłam, że to jest ta kapusta kiszona, a to było takie coś jakby kapusta w małosolnej zalewie, no takie o, średniawa. No ale ważne, że było, bo, bo w Meksyku to można było zapomnieć nawet o czymś takim.
Cieszę się, że ci się podoba.
Rób, rób.
Ogólnie rzecz biorąc, Gwatemala nie była naszym takim pierwszoplanowym celem podróży. Chcieliśmy tutaj przyjechać głównie po to, żeby wejść na wulkan Acatenango i podziwiać fuego wybuchającego. No ale jesteśmy już tutaj prawie dziesięć dni i okazuje się, że jest tutaj bardzo fajnie. No jak idzie lepienie pierogów?
Źle, nie mamy wałka i nie możemy rozwałkować tego ciasta. Ale Patryka mama powiedziała, że bierze kuleczkę i tak rozgniata to ciasto. <laughs> Ale to chyba nie tak. Ja nie wiem, czy coś z tego będzie w ogóle. To jest mój pierwszy. Nawet niezły.
A mój wygląda tak. Tu musiałem urwać taki kawałek, bo było niepotrzebne.
Nie, bo to trzeba, musimy brać mniejsze kulki, bo ten też jest jakiś gigantyczny.
To tak, kuleczka i się rozgniata.
Nie wiem, co to jest.
To jest ten pierog.
Gigant. Że wałka nie mają.
No. A może specjalnie, żebyśmy nie gotowali. Kiedyś się trzeba nauczyć. Teraz już jest ładniejszy i wygląda jak z marketu.
Kanapka.
No Milena, jaki dom? Pierożki?
Pomału. Już ten, to moje ostatnie pierogi, <laughs> następne zamawiam. Pierwsze i ostatnie.
Nie no, eleganckie. A ja myślałem, że program kulinarny swój otworzysz.
Tak. Mhm. Kupiliśmy już wszystkie potrzebne, brakujące nam składniki. Zaopatrzyliśmy się też na jutro, bo ponoć sklepy i wszystko ma być pozamykane. Także no, idziemy dalej gotować. Uwaga, leci ciach, ciach.
Po gotowaniu były życzenia, a później jedzenie. Na sam koniec bolały nas brzuchy, czyli wszystko tak jak trzeba, tak jak powinno być. Wigilia się udała. Teraz czas na spacer, podczas którego chcieliśmy pokazać Wam trochę świątecznej atmosfery. Ale niestety ani śladu choinki, Mikołaja czy śniegu. O, jest choinka. I nawet szopka betlejemska. I nic poza tym. Milena mówi, że pięć dni w jednym miejscu to zdecydowanie za długo. Dlatego jutro stąd uciekamy i będziemy dalej szukać ciekawych miejsc. Dzisiaj musimy zmierzyć się z zadaniem, które za każdym razem sprawia nam mnóstwo problemów. Chodzi oczywiście o wybranie następnego przystanku w naszej podróży. Mamy do wyboru kilka opcji. Pierwsza z nich to Tikal, druga Semuc Champey. W sumie jest jeszcze trzecia opcja, czyli Rio Dulce. Pojedziemy do wszystkich na pewno, ale musimy wybrać gdzie na samym początku. Do tego mamy jeszcze dwie zagraniczne propozycje, opcje w zasadzie. Pierwsza z nich to Copan, ruiny Copan w Hondurasie, a druga z nich to Salwador. No i teraz mamy ciężki orzech do zgryzienia.
Mam sok z wyciskanych pomarańczy i smakuje przepysznie. Jest słodziutki. Zapłaciliśmy za niego pięć kecali, czyli dwa pięćdziesiąt?
Około.
dwa pięćdziesiąt, pyszne.
W nocy, dwudziestej czwartej, fajerwerki. Dokładnie tak samo jak my to robimy w Sylwestra, oni to robią w Wigilię. Nie jest y, niczym nadzwyczajnym ciepła woda w Polsce czy w Europie, w hotelu czy w hostelu, y, ale tutaj jest, dlatego często przed wejściem możemy zauważyć, że jest właśnie napisane hot water, czyli ciepła woda. No i kilka razy się zdarzyło tak, że wynajęliśmy jakiś hostel, no i się okazało, że tam nie ma ciepłej wody. Dlatego teraz zawsze zwracamy na to uwagę, bo zimny prysznic jest po prostu tragiczny, nie do przyjęcia dla mnie. Patryk jeszcze jakoś przeżyje, ale ja to nie. E, dlatego zawsze patrzymy, czy jest e, ciepła woda i Wi-Fi. My właśnie kupiliśmy sobie bilety na jutrzejszy transport. Będziemy cały dzień siedzieć w autobusie. E, wybraliśmy miejsce, jedziemy do Semuc Champey, także super, będą to wodospady. A z biletami też była oczywiście przeprawa, chodziliśmy wszędzie, pytaliśmy i ceny są różne. I ceny są różne, e, dlatego zdecydowaliśmy się wybrać najtańszą oczywiście. I koszt takiego biletu to y, trzysta kecali, ale pan chciał nas zrobić w konia, bo tutaj jest to normalne. Najpierw powiedział nam, że trzysta jest za osobę, później stwierdził, jak już mieliśmy płacić, że nie, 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 on mówił trzysta dwadzieścia pięć. No i my mówimy, dobra, no to nie, za tyle to my wszędzie kupimy. No i powiedział, już mieliśmy wychodzić, a on nas zawołał, mówi, nie, dobra, trzysta będzie okej. Także kupiliśmy za te trzysta, no i jutro jedziemy o szóstej rano.
Negocjowanie nie jest tutaj niczym szczególnym. Trzeba po prostu negocjować te ceny, żeby nie przepłacać i zapłacić uczciwą cenę. Jeśli Wam się podobało, to zachęcamy do zostawienia łapki w górę, fajnego komentarza oraz oczywiście subskrypcji, jeśli tego nie robicie. To będzie już koniec na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Na razie. A co ty, Milena, wcinasz? Miała, miała być dieta od dzisiaj.
Brownie. Dla ciebie.